Hej, jeżeli znasz już nasz projekt, to bardzo się cieszę, że do nas wracasz. Zaparz sobie ciepłą herbatę, rozsiądź się wygodnie w fotelu i delektuj się odlotowymi tekstami, zdjęciami i grafikami, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Bo oto przedstawiamy Ci numer 9. Jeżeli z kolei jesteś z nami pierwszy raz i nie za bardzo wiesz, o co w tym wszystkim chodzi, już biegnę z wyjaśnieniami. Trzymasz teraz w ręce kolejne wydanie magazynu Redakcja BB. Owoc pracy ponad 150 młodych ludzi, którzy z pełnym zaangażowaniem przez ostatnie 3 miesiące biegali z aparatami, szkicowali grafiki, skrobali teksty, a czasem zagryzali paznokcie, widząc zbliżający się deadline i przeżywając artystyczną posłuchę. Zastanawiasz się teraz, jak to wszystko działa? To proste. Kojarzysz pewnie urządzenie zwane Wielkim Zderzaczem Hadronów. Tak właśnie wygląda nasza baza przy ulicy Krasińskiego 5A. Pełna pomysłów, ludzi i idei, odgłosów rozmów i gotującej się w czajniku wody. Z tej gęstej chmury wspólnymi siłami, zgodnie, wyciągamy to, co chcemy zobaczyć w następnym numerze. To jest właśnie nasza redakcja. Jeżeli czujesz potrzebę pokazania swoich pomysłów światu, a nie za bardzo wiesz jak, to wpadnij do naszej bazy. Napisz maila na redakcja@redakcjabb.pl, skontaktuj się z nami przez stronę www.redakcjabb.pl, gdzie możesz co nieco o nas przeczytać i przejrzeć poprzednie wydania. Albo po prostu na Facebooku pod adresem fb.com/redakcjabb. Skoro już wszystko wiesz, to zostawiam Cię z lekturą 9. numeru. Miło Cię u nas widzieć.